Trwa przebudowa drogi powiatowej w gminie Dobra.
W sierpniu powiat policki zawarł umowę z firmą Maldrobud na realizację przebudowy nawierzchni drogi powiatowej na odcinku Wołczkowo-Dobra.
Obecnie ułożony warstwą wiążącą został niespełna kilometrowy odcinek drogi.
Do wykonania pozostały jeszcze półtora kilometra frezowania nawierzchni, układania warstwy wiążącej, ścieralnej.
Przypomnijmy, że odcinek drogi, począwszy od jeziora Głębokie w kierunku granicy administracyjnej miasta Szczecin z gminą Dobra, został wyremontowany w ramach budowy węzła przesiadkowego Głębokie. Powiat Policki otrzymał na realizację inwestycji dofinansowanie w kwocie blisko dwóch przecinek czterech miliona złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Pozostałą kwotę dołożą wspólnie Starostwo Powiatowe w Policach oraz Gmina Dobra. Gmina Dobra wykona również dziesięć przejść dla pieszych na wspomnianej drodze powiatowej. Ma to poprawić bezpieczeństwo na drodze, wzdłuż której budowana jest ścieżka rowerowa Głębokie Dobra. Powiat Policki przeznaczył na ten cel sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Wszystkie prace powinny się zakończyć do końca listopada bieżącego roku. Na terenie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer jeden w Policach powstało miasteczko ruchu drogowego. Od wielu lat S O S W numer jeden jest organizatorem turniejów bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Dotychczas odbywały się one na drodze wewnętrznej i chodnikach. Teraz dzięki nowej inwestycji będą mogły odbywać się na terenie miasteczka rowerowego.
Pojawił się pomysł, żeby takie miasteczko powstało i powstało dzięki przychylności powiatu polickiego i sponsorów.
Miasteczko ruchu drogowego ma na celu edukację dzieci i młodzieży w zakresie wychowania komunikacyjnego.
Służy naszym dzieciom oczywiście, bo nasze dzieci jakby rozwijają tutaj te swoje zainteresowania w zakresie poruszania się rowerami.
Dodatkowo wyposażone zostało w tor przeszkód wraz z urządzeniami usprawniającymi dla osób niepełnosprawnych. Miasteczko ruchu drogowego ma służyć również mieszkańcom powiatu polickiego, którzy chcą rozwijać swoje umiejętności poruszania się zgodnie z obowiązującymi zasadami ruchu drogowego. Całkowity koszt inwestycji to ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Po sześćdziesiąt jeden i pół tysiąca przekazała Grupa Azoty oraz Panattoni Development Europe, pięćdziesiąt tysięcy złotych miasto Szczecin, natomiast pozostałe środki pochodziły z budżetu powiatu polickiego.
No niestety, szanowni państwo, nadal potrzebujemy chętnych, którzy zaopiekują się dziećmi, które czasowo, przy, czasowo lub trochę dłużej potrzebują opieki rodziców zastępczych. Żeby zostać rodzicem zastępczym, wystarczy po prostu mieć jeden wolny pokój w domu, w którym mogłyby zamieszkać dzieci. Nie można być osobą karaną.
A poza tym obojętnie ile ma się lat, mogą być osoby młodsze, mogą być osoby starsze, trzeba być osobą pełnoletnią. Także zachęcamy wszystkich, którzy mają czas, bo to jest najważniejsze, mają chęci i chcieliby pomóc dziecku, które w tej chwili nie ma opieki swoich rodziców, żeby zgłaszali się do P C P R-u. Zbliżają się święta i Państwo bardzo chętnie do nas dzwonicie, że przyniesiecie paczki. Nasze dzieci nie są biedne, one naprawdę mają wszystko materialnie. One potrzebują tylko trochę odrobinę miłości. Może, może będziecie mogli im ją dać.
Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach prowadzi całoroczną kampanię społeczną, poprzez którą chce uwrażliwić społeczeństwo na osoby wykazujące zaburzenia psychiczne.
Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w ramach projektu Chore Słowa, Zdrowe Myślenie wydało biuletyn dwa tysiące dwudziesty Ochrona Zdrowia Psychicznego dla osób borykających się z problemami zdrowia psychicznego oraz rodzin i ogólnie całego społeczeństwa tutaj naszego lokalnego.
W wydanym biuletynie znajdują się informacje dotyczące między innymi działalności Powiatowego Klubu Samopomocy oraz Klubu Opiekuna Osób Starszych, Niepełnosprawnych i Przewlekle Chorych.
Stowarzyszenie od sześciu lat prowadzi działalność na rzecz osób w kryzysach psychicznych oraz wspieramy także opiekunów osób różnych starszych, chorych, niepełnosprawnych. Codziennie od poniedziałku do piątku funkcjonuje Powiatowy Klub Samopomocy, gdzie znajdują wsparcie dwadzieścia osób z zaburzeniami psychicznymi.
Uczestnicy biorą udział w różnego rodzaju warsztatach, które poprawiają ich kondycję psychiczną oraz fizyczną, korzystają ze spotkań grupowych i indywidualnych z psychologiem, warsztatów terapii zajęciowej czy spotkań klubowych.
Zgłosić się do nas mogą osoby, które potrzebują wsparcia, tym bardziej w tym okresie teraz pandemii.
Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Policach wraz z wolontariuszami Zespołu Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w ramach drugiej edycji programu Ocalić od zapomnienia uporządkował dwadzieścia opuszczonych grobów na terenie gminy Police.
Celem tej akcji jest uporządkowanie nieczynnych cmentarzy i opuszczonych grobów na terenie gminy Police. W akcji wzięli udział wolontariusze z placówek oświatowych, których organem prowadzącym jest powiat policki, którzy wraz z pracownikami Z G K I M uporządkowywali opuszczone groby na terenie polickich cmentarzy.
Wśród uporządkowanych grobów znalazły się przede wszystkim te, w których spoczywają osoby bezdomne lub N N. W ubiegłym roku projekt wraz z Zakładem Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Policach realizowali podopieczni Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży. Jednak z uwagi na konieczność odbycia kwarantanny w tym roku nie mogli wziąć udziału w wydarzeniu. Program Ocalić od zapomnienia będzie kontynuowany również w kolejnych latach w okresie poprzedzającym uroczystości Wszystkich Świętych.
Reprezentacja Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży zajęła drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie sportowym Drużyna Energii, w którym udział wzięło kilkanaście tysięcy uczniów z całej Polski. Trzecia edycja Drużyny Energii rozpoczęła się od podejmowania wyzwań gwiazd polskiego sportu. Rywalizacja toczyła się w pięciu dyscyplinach: lekkiej atletyce, koszykówce, piłce nożnej, piłce ręcznej oraz O C R. Kapitanem każdej drużyny był ambasador turnieju. Najlepsze szkoły w każdej z pięciu dyscyplin zdobyły sprzęt sportowy oraz zapewniły sobie wizytę ambasadorów w swoich placówkach, a także awansowały do wielkiego finału.
Chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego powodu, że w młodzieżowo-sportowo-fizycznych zawodach o nazwie Drużyna Energii mogła brać udział cała szkoła. Bardzo fajnie się przy tym bawiliśmy, wylaliśmy dużo potu.
Drużyna z Trzebieży zmierzyła się w wielkim finale z reprezentantami Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Batalionów Chłopskich w Starych Zawadach, Szkoły Podstawowej w Łuszczowie, Szkoły Podstawowej w Strojcu, Szkoły Podstawowej w Golicach oraz Szkoły Podstawowej imienia księdza kanonika Bolesława Śledzia w Kosobudach.
Wygraliśmy bardzo wartościową nagrodę w Gdańsku na arenie, a samorząd uczniowski kupił sprzęt sportowy.
Drużyna Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży w nagrodę za drugie miejsce otrzymała siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Ogromne wrażenie na wychowankach trzebieskiego M O W-u zrobił Sławomir Szmal, były bramkarz reprezentacji Polski w piłce ręcznej.
Fajnie było dostać wyróżnienie od Sławomira Szmala podczas rozgrywek w drużynie Energii w Gdańsku.
Super było usłyszeć wyróżniające słowa z ust pana Sławomira Szmala.